Dzień dobry Państwu, witamy widzów kanału SpożywczaTV oraz portali hurt i detal kropka p l i wiadomości spożywcze kropka p l. Zapraszamy na program Gabinet Spożywczy, którego gościem jest pani Małgorzata Grycan, współwłaścicielka marki Grycan, Lody od Pokoleń. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Rozmawiać będą Joanna Kowalska, zastępca redaktora naczelnego magazynu Hurt i Detal oraz Wojciech Szeląg.
Dzień dobry.
Kłaniam się nisko raz jeszcze.
W badaniu Najmocniejsze marki rodzinne w Polsce Fundacji Firm Rodzinnych zaję-, zajęliście zaszczytne pierwsze miejsce. Co wpływa na sprzedaż? I czy to, że Państwo wygrali w tym konkursie, w tym badaniu, też ma znaczenie dla klienta?
Mhm. Tak, ja myślę, że dla klienta to ma znaczenie. My tą markę Grycan Lody od Pokoleń budujemy od dwudziestu lat, natomiast tradycje cukiernicze, lodziarskie w naszej rodzinie no, sięgają już, jestem czwartym pokoleniem, ponad, także no już długo. Natomiast klienci myślę, że doceniają ten aspekt rodzinny w takim kontekście, to co już zaczęłam mówić o tym, że my sami akceptujemy, wymyślamy, że po prostu są konkretne osoby, które stoją za marką. No, zresztą tutaj widać taką pieczęć, jakość gwarantuje osobiście Zbigniew Grycan i, i tak rzeczywiście jest i są konkretne osoby, które no, gwarantują i, i stoją za tym pro, produktem. No i co? Dalej chcemy umacniać markę. W tym roku planujemy taką mocną kampanię. W zeszłym roku zbudowaliśmy nową linię komunikacji, gdzie bardziej podkreślamy nie tylko już tradycję, ale też mocniej koncentrujemy się na smaku. To pudełko, ja tak się do niego tutaj zabieram, bo w środku są właśnie pokazane nasze nowe opakowania, które przyniosłam. I to są opakowania, od, odświeżyliśmy identyfikację wizualną, bo dwadzieścia lat tak już działały te opakowania i świetnie działały, bo w tym momencie, kiedy je wprowadzaliśmy, to byliśmy pierwszą firmą, która właściwie sięgnęła po kolor czarny, także to broń Boże nie jest rewolucja, a ewolucja, ale dużo bardziej chcieliśmy pokazać smakowitość tego produktu. To jest właśnie nasza nowość, a propos nowości śmietankowe z sosem karmelowym. Ja mogę jeszcze tutaj dodać, Że, że to jest właśnie też taki trend, że klienci chcą, żeby w tych lodach się trochę więcej działo. I są lody z sosami, żeby były połączenia, na przykład mamy sorbety dwu- albo trzysmakowe w tym roku, mamy mango marakuja jako nowość. W lodziarni, kawiarniach mamy taką linię smaków deserowych, gdzie są sosy, dodatki chrupiące, orzechy, także coś tam się musi zadziać i to jest taki trend na rynku. Poprawiliśmy też identyfikację smaków, poprawiliśmy tą smakowitość, też to, jak lody są widziane w lodówkach, w sieciach, że, że, że to logo jest częściej powtarzane, bo taka jest ekspozycja, ale głównie skupiamy się na smaku i na tej smakowitości i um, tak hasło tej komunikacji to jest niezapomniany smak tradycyjnie, czyli mówimy i o smaku, i o tradycji. I w tym roku dosyć mocna będzie ta kampania. Lada moment rusza, no bo sezon się już zaczyna, także, także i borówka, która w zeszłym roku była nowością i bardzo lubiany przez teraz nowy taki owoc, który też bardzo chwycił, borówkowy. Także tak, jest też frakcja borówkowa.
Czyli jest też frakcja borówkowa.
Nie chcę powiedzieć, że konkurencyjna dla truskawki, bo ta truskawka jeszcze jest taki w cudzysłowie polski owoc mango, <laughs> który też jest od... Mamy w tym roku sorbet mango marakuja, mamy też sorbet mango, bo też jest bardzo mango lubiany. Natomiast borówka rzeczywiście klienci ją bardzo polubili.
Ja mam do Pani osobiste pytanie a propos tej e, e, rodzinnej firmy.
Tak.
Jaka jest specyfika prowadzenia firmy rodzinnej? Czy co, co jest łatwiejsze, bo firma jest rodzinna, a co jest, jeśli są takie aspekty, trudniejsze?
No łatwiejsze jest to, że my się dobrze bardzo znamy, mamy do siebie zaufanie. Łatwiejsze jest to też, myślę, że są szybkie decyzje, że ten cały proces decyzyjny to nie jest tak, że od jednego do drugiego przesyłany, tylko jest telefon, spotkanie krótkie i, i to się dosyć szybko dzieje. No trudniejsze jest oczywiście to, że ta, że ta praca przenika po prostu życie rodzinne. I to od zawsze było jakimś takim wyzwaniem dla nas, jak to oddzielać i jak tym czasem gospodarować. Teraz są i wnuki, tak, moje dzieci, dzieci siostry i żeby te spotkania rodzinne nie zamieniały się w spotkania pracowe. Aczkolwiek no, jest taki dosyć wdzięczny ten temat. Dzieci jedzą lody, testują razem z nami, tak. Od kilku lat mamy lody niebieskie w ofercie, które tata się odgrażał, że nigdy nie będzie lodów niebieskich w ofercie, bo zawsze y, tylko naturalne składniki, najlepsze składniki. Ale później jak pojechał z wnukami, akurat dziećmi siostry, gdzieś na wakacje i w lodziarni byli nie nasze i zobaczyły dzieci, tata zobaczył, że te dzieci tylko te niebieskie lody chcą jeść. Mówimy, kurczę, trzeba lody niebieskie zrobić. Um, I stanęliśmy na wysokości zadania. Mamy je barwione naturalnie spiruliną, z naturalnym aromatem i od kilku lat, od dwóch lat bodajże mamy lody tutti frutti, które spełniły oczekiwania także dzieci. Także no, no musimy uważać, żeby to na pewno nie zdominowało, ale z drugiej strony mówię, że to jest wdzięczny temat, który no, dużo radości wszystkim też przynosi.
To jeszcze jedno, bo jeżeli sama Pani wspomniała, firma jest w branży od pokoleń, No to od, od, od dzieciństwa miała Pani świadomość tego otoczenia i tego, że trochę Pani los jakby jest wyznaczony <laughs> przez tradycję rodzinną.
Tak.
Był, był jakiś taki moment buntu? Czy w, mom- czy w momencie, kiedy chodzi o taki specyficzny temat jak lody, to, to buntu nie ma?
Nie wiem, wie pan co, ja tak dosyć naturalnie weszłam do firmy. Ja kończyłam szkołę średnią, szłam na studia na S G H, jak my zaczynaliśmy tworzyć, jak tworzyliśmy markę, otwieraliśmy lodziarnię. I to są takie czasy, do których ja z sentymentem wracam, w sensie wtedy rzeczywiście wszystkie ręce na pokład były potrzebne, my otwieraliśmy lodziarnię wtedy w Arkadii, z czego w ogóle sobie nie zdawaliśmy sprawy, jakie to jest wyzwanie. Mieliśmy tam chyba z pięćdziesiąt stolików, olbrzymią kartę menu i tłum gości, po prostu tłum gości, którzy do takiego wielkiego centrum handlowego, jednego z pierwszych w ogóle przyszli. I po prostu tam od rana do wieczora wszyscy pracowaliśmy. Obsługiwaliśmy te stoliki, gości, zmywak, wszystko, bo ciągle po prostu nawet nie byliśmy świadomi, ile my ludzi musimy zatrudnić i po prostu cały czas kto, kto nie przychodził nowy, to tylko tak wchłaniał <laughs> te, i, i ta kolejka i po prostu tak bardzo szybko w to weszłam i wtedy to takie było wręcz pasjonujące, coś takiego nowego się działo.
Czy ja dobrze rozumiem, że ktoś, kto tam przyszedł wtedy, to była szansa, że przez współwłaścicielkę jest obsługiwany?
Tak. Tak. Tak, tak, ale przez właścicieli też moja mama tam wiele godzin też spędziła w Arkadii, także no taka szkoła życia, ale też się można od podszewki tego nauczyć. Później miałam swoją lodziarnię, zresztą do dzisiaj. No i też w tej lodziarni na Woli sporo pracowałam i tak jakoś to, no, wciągnęło mnie to. Także... <laughs>
I w ten sposób powstają firmy rodzinne.
Dzienne, tak, tak, wciągnęło mnie to. Więc o lodziarniach cały czas ciepło myślę. Jestem bardzo też zaangażowana w tworzenie właśnie w rozwój produktów dla lodziarni, całej karty menu. My teraz bardzo mocno się też przekierowujemy w stronę, otworzyliśmy już pierwsze lokale pod brandem Grycan Cafe w warszawskiej Promenadzie między innymi. To jest takie miejsce, gdzie chcemy też mocniej stawiać na kawę. Troszeczkę też zmieniliśmy wizualizację tych miejsc. Także może jeszcze zaraz będziemy o, o, o kawiarniach i o tym, co, co przed nami rozmawiać.
No to właściwie można, można, można to połączyć z moim kolejnym pytaniem, bo, bo y, tradycja, to słowo się pojawiało wielokrotnie, ale są też pewne trendy, prawda?
Tak, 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 tak.
I e, mamy y, trend bez laktozy, bez glutenu, e, zielona transformacja i tak dalej. E, jak połączyć tradycję z tymi nowymi wyzwaniami? I rzeczywiście, może nie mówmy wyłącznie o lodach, ale również o, o szerzej, również o kawie.
No ja jestem bardzo otwarta i dużo też osobiście przynoszę jakichś takich pomysłów.
Na te nowinki. Znaczy nie można zapominać o tym, że cały czas, tak jak już powiedziałam wcześniej, ta wanilia, czekolada, truskawka, yy,
Bastion tradycji.
tak, bastion tradycji, yy, śmietanka to jest, yy, to jest core naszej sprzedaży i my nad tym budujemy, na tych bestsellerach. Natomiast, no, tak jak mówiłam, klienci są, łakną nowości. Nasze wszystkie lody, nasza fabryka jest bezglutenowa, także wszystkie lody są bezglutenowe, wszystkie lody w opakowaniach są bezglutenowe. Wprowadziliśmy kilka lat temu linię Grycan Vegan. To jest taka linia bliska mojemu sercu również i wiadomo, że to jest jeszcze nisza, natomiast no, klienci tego oczekują i to też tak wskazuje na nasz taki profesjonalizm, innowacyjność, że my podążamy za tymi trendami. I to są też lody o obniżonej zawartości cukrów. One też mają certyfikację vegan, tak samo wszystkie nasze sorbety mają certyfikację wegańską. No i śledzimy, śledzimy te trendy i tak jak powiedziałam, często w lodziarnio-kawiarniach takie pierwsze nowości się pokazują. W tym roku już kilka wprowadziliśmy, ale jeszcze przed nami.
No to właśnie ja pociągnę ten temat lodziarni o kawiarni, bo już tyle o nich powiedzieliśmy, że muszę zapytać wprost, jak wygląda strategia w kanale HoReCa, bo to jest bardzo ważny, jak słyszę, dla Was segment, gdzie testujecie nowe smaki, ale chyba nie tylko.
Tak, tak, tak. Aha.
I właśnie tutaj szerzej bym chciała posłuchać.
Tak, znaczy tak jak powiedziałam, no, biznes jest zbudowany na dwóch nogach i to jest no, bardzo dla nas istotne i zobaczyliśmy też w tych ostatnich, można powiedzieć, no, trochę burzliwych latach, jak istotne jest i y, dla nas, że mamy te dwie nogi, bardzo mocne nogi, które się uzupełniają y, i y, w zależności od tego właśnie, co się dzieje, y, możemy z, ni- y, z nich czerpać. Y, I w lodziarnio-kawiarniach no na pewno ten czas pandemii był czasem trudny, ale udało nam się go przetrwać i y, dużo się też nauczyliśmy. Y, I teraz rzeczywiście y, jest taki powrót do pełnej działalności. Y, I to, co nas czeka i o czym już wspomniałam, to, że no, na pewno musimy rewitalizować lokale, bo to rzeczywiście przez kilka lat było zatrzymane przez pandemię. Też tutaj musimy podążać za tym, za trendami i rozwijamy koncept Grycan Cafe, czyli kierujemy się też w stronę bardziej kawiarni, aczkolwiek nie zapominamy o lodach i to jest absolutnie nasz core, ale też, żeby klient mógł się miło poczuć w tych wnętrzach, też są takie cieplejsze kolory, zmieniliśmy właśnie tą, te projekty trochę, rozszerzamy asortyment, wprowadzamy więcej tak zwanych takich ciast z koła, takich bardziej kawiarnianych, rozszerzamy asortyment o gofry, one się wspaniale komponują z naszymi z naszymi lodami, z tymi wszystkimi dodatkami. Testujemy też słone koncepty w pojedynczych lokalizacjach, także słony asortyment. I na pewno będziemy w, tutaj w sieć lodziarnio-kawiarni w najbliższym czasie inwestować, to już się dzieje. Też tak bardziej aktywnie przyglądamy się ewentualnie nowym lokalizacjom i jesteśmy otwarci tutaj, także to się dzieje w obszarze lodziarnio-kawiarni.
To wracamy jeszcze do tego wątku rodzinnego, bo Pani mówiła o tym, że to jest produkt skierowany do rodzin, ale czy do jakiegoś konkretnego pokolenia na przykład, do jakiejś konkretnej kategorii wiekowej, bardziej troszeczkę?
No to jest taki cudowny produkt lody, który przy bardzo wielu okazjach nam, nam towarzyszy. My w ogóle też jeszcze mówimy o czymś takim jak celebracja w kontekście naszych lodów. Tutaj nawet przed wejściem na antenę były rozmowy o jakichś takich, czy można lody jeść w takiej ilości, czy to, czy może w mniejszej, a do nas jak klient przychodzi, gość przychodzi, to chce celebrować, chce mieć podane te lody w taki wyjątkowy sposób i już bez ograniczeń. Natomiast tak, że już po prostu jest taka specjalna okazja na mniejsze sukcesy, na troski, na świętowanie różnych ważnych okazji. Natomiast przychodzą do nas dzieci, przychodzą do nas rodzice z dziećmi, przychodzi do nas też starsze pokolenie, natomiast te dzieci rosną, te dzieci rosną i to jest niesamowite, że teraz jak ten czas biegnie, bo jak dwadzieścia lat temu tworzyliśmy tą markę, gdzie oczywiście tradycje sięgają dawniej, no to są już takie osoby, które są dorosłe, kiedy my budowaliśmy markę i które na tej marce Grycan Lody od pokoleń się wychowały. I całe to młodsze pokolenie dzisiaj, wiemy też z badań, że to są takie osoby, które są mimo może zaskakująco sentymentalne, które, dla których rodzice są autorytetem, które przychodziły do nas, do tych lodziarni. Nawet w czasie takiego jednego badania szesnastolatkowie byli bada- rozmawialiśmy z taką grupą i oni mówili, że oni przychodzili do nas z dziadkami i że dla nich ten Grycan jest tak ważny, że on się tak nie zmienia. Także też chcemy docierać do młodszego pokolenia i w tym roku naszą kampanię będziemy też kierować, tak jak mówię, i do starszych, którzy naszą markę już dłużej znają, ale też do tych, którzy się na niej wychowali. I oczywiście tutaj docieramy no, tymi nowymi mediami w, w sieciach społecznościowych, angażując influencerów, także chcemy mówić szeroko.
Na koniec mamy zwykle pytanie o plany, ale z tego wszystkiego, co Pani mówiła, wynika, że jest określony taki kierunek rozwoju i będziecie nim podążać w najbliższym czasie. A może jakieś plany dotyczące tej, tej części produkcyjnej? Może tutaj się będzie coś ciekawego działo w najbliższym czasie?
Tak, znaczy no przede wszystkim chcemy dalej robić bardzo dobre lody. <laughs> Po prostu niezmiennie oferować naszym gościom bardzo dobre lody. W tym roku jesteś obe- jesteśmy obecni we wszystkich sieciach handlowych i to jest naprawdę rzecz, z której jesteśmy bardzo zadowoleni. Także chcemy wzmacniać markę, umacniać nasze udziały rynkowe. Tak jak powiedziałam, no, oferować dobre lody, zaskakiwać naszych, naszych klientów. Jesteśmy obecni w tym roku we wszystkich sieciach, z czego się cieszymy. Natomiast dalej umacniamy się również w rynku tradycyjnym, który jest dla nas nadal bardzo ważny i tak jak powiedziałam, unikalny też na tle innych krajów. Dalej ten handel tradycyjny w Polsce jest ważny i tutaj też do tych klientów naszą ofertę z różnymi akcjami kierujemy.
Bardzo pięknie dziękujemy. Pani Małgorzata Grycan, współwłaścicielka marki Grycan, była naszym gościem. To był program Gabinet Spożywczy. Rozmawiali Joanna Kowalska i Wojciech Szeląg. Bardzo dziękujemy, kłaniamy się. Do
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
zobaczenia.